Wysiadka.
Sporo ludzi.
Dużo, <clears throat> ale pod wiatkami pusto. A myślałem, że tam zajęte będzie wszystko.
Otter case, no.
Water?
Otter.
Other?
Zwierzę.
Otter, to ja nie znałem takiego zwierzęcia. No tak, ty z dziećmi pracujesz, to ty znasz.
No widzę. Jak to?
Pewnie wiesz, jak jest borsuk.
Albo kulkami z lodu.
Otter to jest?
No i śpi na mamie, na brzuszku.
A jakie zwierzęta ma królowa brytyjska?
A.
Jakiego psy? Jakie psy?
Korgi.
No, korgi.
Co fajne?
Mamę zainteresowało. Mnie to no nie, mnie to wciągnęło, bo jakoś tak znam postać tego pijaka, jak on, Churchilla. <laughs> Gdzie on już jechał, jak ja do niego zadzwonię.
Jest 12:48, ma 50 minut spóźnienia. Na co on liczy?
Ale ty urągasz. Many, co ty pijesz? Kawę, herbatę czy co?
No ja nie piję kawy, jak masz, to mogę herbatę, ale żeby liście mi nie wpadały.
Czyli herbatę zieloną. Owe chyba, nie?
No to można kupić jakieś ten, metalowe albo co. Może będzie lepsza metalowe w takim razie.
Tyk, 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 tyk. Tyk, tyk, tyk.
Dobra.
A co wy jeszcze kiedyś oglądaliście na Netflixie, co mówiliście, że najpierw było fajne, a potem...
Ja oglądałem Borgia Family. To było super.
To wiem, że cały czas to oglądałeś, ale nie, oglądaliście coś z mamą jakieś fantastyczne i potem...
Westworld.
Nie.
Że lot był, okazało się, że wylądowali 5 lat później.
No i że mama mówiła najpierw, że fajne, a potem, że głupio się skończyło.
No tak, bo to się potem zrobiły takie flaki z olejem.
No. Ale to był serial czy film?
Serial.
Długi?
Pierwszych 8 sezonów jeszcze patrzyliśmy. <laughs>
Tak, nie zdążylibyście, chociaż mama to szybko trzepie te seriale.
No, ale siedziała dzień i noc patrzyła. A co to było? Wakacje to były, czy co to było? Że tak miała czas? Nie pamiętam. Dobra. Rafał to będzie pił kawę na pewno. Ty napijesz się, ale mam nadzieję, że on ma kubek. Bo ja nie będę miał, więc...
A miałeś, kupiłam kubki przecież. Zielone.
Nie, te wziąłem.
A zielone?
A zielonych nie brałem.
No.
No, ładnie się umalowałeś, widzę, bardzo ładnie.
Światło sprzyja.
<laughs> Tak.
Dzień dobry Państwu.
Dobry.
No do Czarka nie wiem, czy się odzywałeś, tam pisałem, to mówił, że wstał niedawno i nie, że nie.
To może dojedzie jeszcze? Nie.
Że wątroba go boli.
Słucham?
Wątroba go boli i tak szybko nie
Czekaj, ja pokażę wam, jak dzisiaj paliłem motocykl rano.
To nie chciał?
Nie chciał. Nie chciał, kurde.
A kiedy ostatnio jeździłeś albo odpalałeś?
1 listopada.
To dwa miesiące.
Krótko. No, krótko.
Ale słabo kręcił, czy co chodzi?
Listopad i grudzień. No to posłuchaj sam, bo ja podejrzewam już coś innego, wcale nie akumulator. Nawzajem, dzięki. Widziałeś? Ja to podejrzewam, że tam jest coś takiego jak... No patrz, ile razy kręciłem go. Jak kiedyś był gaźnik, co nie? I jak się membrana nie trzymała, ja mam wtryski, ja wiem, ale być może coś podobnego jest z wtryskami, że cofa się to paliwo.
Ale ty masz wtryski. Tam ci się paliwo nie cofnie. W sumie gaźniki, wtryski są teoretycznie lepsze do odpalania, bo powietrze nie dochodzi. I, no tam prawie chciał.
Widziałeś? Czy to jest kiepskie kręcenie, czy coś innego?
A nie wiem, wydaje się, że kręci dobrze, a paliwa ile miałeś?
No nie, zaraz będę kupował. Że może tam się zebrało, może myślisz ten para wodna?
Ale to para, ale to w zbiorniku, a we wtryskach teoretycznie nie.
No.
Dobra, to nie wiem, ale odpaliłeś i chodzi, co?
No właśnie.
To się tam nie przejmuj.
No tak, to ja...
To.
Ale wiesz, podobnie było w tamtym roku, jak odpalałem go z rana, z tego, po zimie.
No.
Przytrzymałem.
Akumulator ładowałeś?
Nie. Ale nowy jest.
Aha, to no wiem, że nowy, no nie, to 2 miesiące to teoretycznie.
Powinien trzymać, no. Tylko tak jak ty podbyć...
Ale profilaktycznie, powiedzmy, jak 2 miesiące nie jeździłeś, to dobrze, jakbyś go podładował przed odpaleniem.
O, chyba zaskoczył właśnie.
Bo to może wiesz, to ma kręci, ale może mu troszkę prądu brakować, żeby odpalił.
Aha, tak, tak.